La Promesa, Pałac Tajemnic, to hiszpańska telenowela, opowiadająca o losach młodej Jany, która jest emitowana od poniedziałku do piątku, o godzinie 15:05 w TVP2. Co wydarzy się w odcinku 211, którego emisję zaplanowano na 21 sierpnia 2025 roku, serial La Promesa, Pałac Tajemnic, opowiada o Janie, młodej kobiecie, która od dzieciństwa zmaga się z traumatycznymi wspomnieniami. Jako dziecko była świadkiem brutalnego zabójstwa swojej matki oraz porwania brata. Mimo upływu lat, nie potrafi uwolnić się od bólu, który dotknął jej rodzinę. Postanawia więc wrócić do przeszłości i rozpocząć śledztwo, aby dowiedzieć się, kto stoi za tymi strasznymi wydarzeniami. W trakcie poszukiwań natrafia na trop, który prowadzi ją do rodziny Lujan. Zdeterminowana, decyduje się podjąć pracę jako służąca w ich luksusowej posiadłości La Promesa, mając nadzieję, że w ten sposób odkryje prawdę o swoim cierpieniu. W międzyczasie, w pałacu trwają intensywne przygotowania do ślubu Tomasa, dziedzica rodu. Wszystko wydaje się iść zgodnie z planem, aż do tragicznego wypadku lotniczego, w którym ginie Manuel, młodszy brat Tomasa. To Jana staje się jego wybawicielką, a ich losy splatają się jeszcze bardziej, gdy dziewczyna zakochuje się w nim bez pamięci. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 211. Streszczenie. Pani Adar, gospodyni pałacu, walczy o życie po skomplikowanym porodzie. Nauczyciel Don Carlos przynosi prezent dla jej dziecka. Spotyka się z Candelą, oszołomioną jego wyznaniem miłości. Jimena nie może dłużej udawać, że jest w ciąży. Ma zamiar upozorować poronienie w następstwie groźnego wypadku. Niedoświadczony Feliciano musi się wykazać jako lokaj przed szefem służby. Ramona ostrzega Janę, że jej powrót do La Promesy skończy się dla niej tragicznie. Dziewczyna nie ustępuje. Chce pomścić śmierć matki. Manuel wyznaje przyjacielowi, że jest nieszczęśliwy w małżeństwie. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 211. Kiedy oglądać? Nowy odcinek hiszpańskiego serialu La Promesa, Pałac Tajemnic zostanie wyemitowany już w czwartek, 21 sierpnia 2025 roku, o godzinie 15:05 w TVP2. Telewizyjne powtórki nie zostały zaplanowane w ramówce telewizji polskiej, ale warto pamiętać, że telenowelę można również oglądać na platformie.